Witam. Dzień dobry. Jakiś sztuczek? No umie takie podstawowe sztuczki. Siad, łapa, obrót i chodź. I wtedy idzie, ale musisz coś mieć w ręku. Bo jak tak chodź i tak za darmo, to jej się średnio chce. <laughs> Zrobi tak, a nie wiem, czy tak zrobi. O kurwa, na Sylasa gram, wziąłem double armor. O, o, a, o not. Dobra, chuj. Lipa w chuj, widzowie, bo <clears throat> jednak mam tylko raz wzięty armor, nie dwa. Nie chcę się złapnąć. Lipa. O T P Jace'a to jest w ogóle. Gość jest O T P Jace'a i oddał Jace'a typowi na midzie. Tu Jakshop jeszcze muszę zrobić. To, że się daje puszować, to już popełnia błąd, ale dobra. Ten Sylas jest tragiczny. Jest tragiczny. To, że na niego prajo i dobre creepy, dziwna akcja, nie? Nie powinno się tak wydarzyć.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
Dzięki za sub subskrypcję, Happy Nobek. Ej, alkoholik, ja miałem mu obiad kupić, kurwa, jest alkoholik z nami, ja zapomniałem. Śmieszy mnie to, no to naprawdę. Sprytnie wycenzurowane jest. Idzie Rammus. Kurwa! Jeszcze się sfrizuje, nie? Flashnął Rammus, Lam Rammus flashnął, Rammus flashnął. Sylas chyba też? Sylas też, no. Dobra, no to dwa za dwa flesze. Nie najgorzej, nie najgorzej. Ja nie mogę sfollowować tego ganka. A dobra, bot zabija! No, ładnie. Rakan, Rakan pada, ale Xayah zabiła, więc spoko. Tego nie mogę puszować, bo jak on mnie sfrizuje, to jest mega lipa, nie? Ale jest ogólnie głupi ten yy, Sylas. Nie jest dobry Sylas. To zbejtował tym masterem. Za bardzo forsuje, za bardzo forsuje. Idę zerką. Zasłoń! Jej, ta Gwen nawet nie zasłoniła, kurwa. Useless roaming zrobiłem. No nic, spotkałem Ramusa po drodze, nie? Mógłbym wave'a zerkować niby, ale nie będę go robił. On Erkę powinien ode mnie wziąć teraz. Spróbujmy, spróbujmy. Sylasika tam może nie być jeszcze, a na pewno nie wziął ode mnie Erki, co jest ważne. Kurwa, Masterisa padł, dobra, no nic. Ja jestem, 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 jestem. Spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Nie, nie ma co.
Nie da, nie, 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 może nie, jednak tego nie. Odjebał Master Yi. Powinien, powinien sobie tego grompa zrobić. O kurwa. Ej, jestem w szoku. Master Yi jest głupi niestety, on gra tym Master A T P. Widział, że Sylas ma R K, a i tak stwierdził, dobra, bije się. No jakby... Czemu on liczył na to, że przeżyje całe combo od Sylasa? To nie rozumiem tego, czemu on to liczył. Dziwne. No ale tak se, tak se myślał. To mogę czekać na ulta? Um, chciałem pomóc drużynie. Chciałem pomóc. Nie wiem, czy by się doczekał ulta. Ej, tepuję tam. Kurwa, tep... No nie wiem, chciałem pomóc, to tepuję. Dobra, tyle. Mamy Drake'a. Mamy Drake'a. Byś pomógł mi na nie odpowiedzieć, Roxer. Mogę takie pytanie spróbować odpowiedzieć,
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
ale po grze. Dziękuję. Puszysty unicorn. Nie wiem, czy ja to zrobię. Spróbujemy. Zbugował się gro... Robal. Nie może przejść. Jak chcą barona robić? Dobra, biegnę tam. Oni tego barona oddają. Wygraliśmy. Wygraliśmy. Xayah jest nafidowana. Gwen też. Ja to widzę. Go? Nie? Dobra, nie, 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 nie. To, to jest dobry pomysł, to jest naprawdę dobry pomysł. Mam dużo golda. Kupmy się. Bufuję miniony, żeby to wolniej puszowali. Abyssal Mask zrobić? Ja nie wiem, czy taką muzykę mogę słuchać. Nie chcę na, na Sylasa. Yy, no najlepiej jakby Gwen poszła, nie? No to by było najlepsze. No ale dobra. A bo idę do drużyny, wyjebany w Sylasa. Uderzył mnie. Głupi ten Sylas. Mówię, że jest słabiutki. Master Yi to jest troll, no. Master Yi to jest troll. Biega se w, w dwóch, ginie. No Gwen po prostu go sfollowowała, dała tysiąc golda shutdowna. Tower na bocie oddajemy. Eee, strasznie słabo to poszło. Zwastowany Baron, oddany shutdown, tysiąc ponad. I jeszcze wieża, nie? Zamiast, zamiast zarobić jakieś pieniądze na Baronie, to straciliśmy jeszcze na tym, nie? Baron play, ujemny gold. Na minusie wyszliśmy po Baronie. Ale spoko, nadal wygrywamy walki. Jeden Abyssal, o, Abyssala mam.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
R K D M niezłą, ale, ale zabrakło. Ginie. Dobra, żyje.
Cóż to przenosił, taki ciężki. Wczoraj mnie nawet bili.
pięć za zero, no. pięć za zero. Rakan ma erkę, nie uży... A nie, bo on wcześniej używał. No ta. Oni obici byli bardzo. Thornmaila teraz zmontuję. On troluje, no kurwa, troluje te mastery niestety. Full, full, w ogóle full bomba mastery. To nie działa, to nie działa, nie? A gość już ma przeorany łeb, kurwa, tym masterem niestety. To gorzej niż mefedron psuje głowę. Xayoo tankuje, kurwa, kolejne E Q Jace'a, no przestań już. <laughs> Ja wiem, że to nie ja tak, tak se mówię, ale wiecie, no, kolejny teamfight i mamy obitą Xayę, no niedobrze, niedobrze. Master Yi padł, o, zdziwienie. O kurwa, o kurwa, o kurwa! Co się stało? Zniknęli sobie. Master Yi wypierdalając się piąt, piąty raz z rzędu kupuje... O, o, dobra, kupił Magic Resist, wow. Dobra, Thornmail. Wypadałoby chyba tego Dorana sprzedać, no, Dorana. Sorry, uderzam nogą w kamerę. Znaczy w stół i dźwięki pewnie są jakieś z tego powodu. Drake'a weźmy. O kurwa, zniknął se. Zgadnijcie, kto strollował ten teamfight. Kto rozpoczął... Ja, ja wam pisałem, że mamy front lane, kurwa, inicjatora Mastera Yi. I dla, on dalej to robi. To jest jak zapro zaprogramowany robot. To... On po prostu ma jeden kod. Widzi wroga, klika. Widzi wroga, klika. Nieważne, masz zero dziesięć, nieważne. Dalej robi to samo. Skurwysyn, no mógłby przestać na chwilę. No i po Drake'u, no. No nic, no nic, no nic. Czy ja bym się nadawał do wojska? Nie wiem, nie myślałem o tym nigdy. A... Czy ja bym chciał być w wojsku, czy ja bym się nadawał? Bo, nie, bo to są dwie różne kwestie. Czy chciałeś kiedyś? Ja, nie, to nie chciałem nigdy. Dobra. Zdjąłem mu Edge of the Night.
Koniec gry. To co? Chyba dzisiaj. Chyba dzisiaj jest ten dzień. Ale to byłoby piękne wejście w weekend z Masterem. Chcę tego. To aż chyba na imprezkę trzeba będzie pójść, widzowie, świętować.